Jesteśmy w szpitalu na Rydygiera, na szpitalu Bielanych jesteśmy.
To szpitalu Bielany.
Mamy tutaj zręba.
Nie, to jest ten, Bielawa chyba. Nie, to nie Bielawa. Ma takie guciki. Fajne guciki ma.
Mamy tutaj.
Ale ona jest tak do jeżdżenia spoko. O matko!
To już jest
Ty, no to szóste.
czwarty.
Nie, piąte, da się na piąte.
Nie.
No da się na piąte. Patrzcie, tu się zamykają drzwi.
A bo tam są dwie części.
Tu się zamknęli i tu też.
No.
Matko boska.
Ue. No.
Ty nigdy taką nie jechałem, a ty? Nie, to...
Ja już chyba kiedyś jechałem nią.
To?
No już kiedyś jechałem.
Ale nie, da się na piąte. Na szóste się też da. Bo się po prostu...
Piętro czwarte.
O matko, aż gada. Da się na szóste, tylko po prostu ślepy byłem.
No. Mamy.
No przepraszam. A, tu się nie otworzą. Idziemy?
Dobrze, że nie jedzie, no.
Dobra, dobra, dobra.
Jedziemy na -1.
Zaraz, jeszcze nie.
A nie, jedzie piąte, faktycznie.
Piętro piąte.
Wysłałeś mnie wszystkie piętro.
No.
Tu się otworzą czy nie? Gdzie?
Z której strony pewnie się otworzą.
Tu, tu, tu.
Co to? Zamknęło się? Co kurwa było?
Pojawniam.
Jezu. Ty, działa faktycznie.
Piętro szóste.
Szóste jest.
Może przyciski są popsute pewnie.
Tu chyba. Nie tu. Tak, po prostu się nie podświetlają.
Może przypalone są te lampki.
Fajna winda.
No, te lampki się tak słabo palą pewnie, ale jak ja teraz mam, na kamerce mam teraz to ten, to...
To zostańcie. O matko boska.
O, widać jak to jedzie, zobaczcie.
O jo.
Widać te otwory.
Jo.
Widać?
Tyle się lekko świeci.
No.
No.
A -1 jedzie?
Parter.
To ja przypadkowo włączyłem dwa razy.
Przypadkowo.
Dwa razy nacisnąłem po prostu. No.
Ojej.
Dzień dobry.
Tak.
No i wysiadamy, nie?
Mhm.
Poziom -1.
No dobra. Czekaj, tu chyba się powinno otworzyć tam. No dobra, wysiadamy.
Wysiadamy.
Tak.
Oj, mamy tutaj stary zręb.
O.
Zobaczcie, tu mamy stary zabytkowy, oczywiście zręb.
Wow.
Nie. Ale otwory się...
Wow.
Ale patrzcie, jest... Nie no, to chyba jest zepsuta chyba, ale nie wiem, czy ona działa.
Nie działa, tylko do spożycia jest.
Tu mamy jeszcze takie te... No już stary zabytek.
O, to jest taka bardzo malutka kabina dla pomieszczenia takich.
Nie. Tam są.
A tu mamy... A tu jest parking chyba, po tej stronie się idzie.
Czekaj, czekaj, ja przypomniało mi się.
W piwnicy jesteśmy. Co?
Słucham? Nie tak interesujemy windami, próbujemy. A tam są jakieś windy? Tak? Ty tu dowód. Mówiłem, ja wszystko znam tutaj.
No, znasz.
Jednak.
A co ja?
O, mamy drugą, patrz tu.
A to też wiadomo, Inter w końcu.
Jezu, gdzie mnie gdzieś wywiez mnie do tego. Ale ciasno tu jest. Gdzie ty mnie, stary, wywiozłeś?
Tu chyba jest.
Gdzie?
Nie, dalej, dalej.
Dalej? Mhm.
Dalej, no ja.
Ja się oczywiście wywaliłam.
O. A, tu mamy jeszcze.
Dobry, a później rozumiesz tak, w końcu stanęłam, jak stanęłam, to już mnie tak bolały te nogi, nie?
Co to jest?
Ale stoję i tak
Idziemy.
Dobra, idź.
uniosłam to, uniosłam nogę i cała spięta, cała nie?
No tutaj mamy tutaj piwnicę całą.
No. No i wiesz, później chciałam się nauczyć przestawiać nóg, to z powrotem wyciągałam na